Proponuję sprawdzić, kto szybciej poradzi sobie ze stosem burgerów. <laughs> Co tu jest do sprawdzania? Nawet nie rób sobie nadziei, załatwię cię. Co, już zdałaś sobie sprawę z porażki? Jeszcze czego? Wciąż mamy mnóstwo czasu. A tak poza tym, to ja powinnam wygrać, bo lubię jeść. Och, mam już dosyć tych burgerów. Nigdy nie myślałem, że to powiem. Przydałaby mi się pomoc. Pikachu, wybieram cię! Pika, pika! Oto i ja, kto potrzebuje mojej pomocy? Ach, tak? Mnie też by się przydała pomoc Pokemonów. Charmander, wybieram cię! Tak słodko spałam, ale zawsze jestem gotowa do walki. Wow, nie zdawałem sobie sprawy, że konkurencja będzie taka pyszna. Tak, uwielbiam lody, zwłaszcza lody, na których są nasze twarze. Kto szybciej zje, ten wygrywa. Start! To będzie naprawdę łatwe. Nigdy nie myślałem, że będę zmuszony wziąć udział w konkursie jedzenia lodów, ale super! Co prawda jedzenie lodów dużymi kęsami nie jest zdrowe. Jest mi też bardzo zimno. Ale jak pysznie! Nawet mi głowa zamarzła, ale czego się nie robi, żeby wygrać. I to jedząc takie pyszne lody. Wiecie, dlaczego wcale nie jest mi zimno? To dzięki moim mocom. Mogę użyć ognia, aby roztopić lody. To oznacza, że nie będzie mi przez to zimno. Świetnie. Mam teraz koktajl mleczny. Pyszności. Pikachu, na pewno przegrasz tę rundę. Skąd ta pewność? Jestem... Pikachu, co ty robisz? Jestem zły. Dawno nie zostałem porażony prądem. Musiałem to zrobić, żeby wygrać. No co? Ja już wszystko zjadłam. Już? Brawo! Mówiłam, że Charmander wszystkich pokona. To niesprawiedliwe. Nie szkodzi, Pikachu, odpocznij trochę. Squirtle wykona pracę za ciebie. Oto ja. Kogo tu trzeba pokonać? Okej, tym razem mamy przed sobą okrągłe pudełeczka z uroczymi słodziakami na opakowaniach. Co jest w środku? Wygląda jak koreański makaron. Tak, to właśnie on. Co prawda, jak na razie te kluski są dość suche, ale nie szkodzi, wiem, że makaron trzeba ugotować.
Myślę, że w tej torebce jest przyprawa. Ciekawe, czy dobrze pachnie. A psik! O nie! Co ja zrobiłam? Jak mam teraz zjeść ten przypalony makaron? Makaron jest nie tylko suchy, ale i zwęglony. Ochyda. Aby uniknąć popełnienia tego błędu, najpierw zajmę się wodą. Dobrze, że mam jej pod dostatkiem. Teraz trzeba podgrzać makaron. Mam szczęście, ponieważ jestem w parze z Charmanderem, a ona ma każdą część ciała nierealnie gorącą. Gotowe! Pyszności, a ja jestem taka głodna. Pochłonę to całe pudełko makaronu w mgnieniu oka. Gotowe! To było łatwe. Hurra! Squirtle wygrywa! Nie bez powodu wszystko na nią postawiłem. Co w tym takiego? Charmander, czas na wakacje. Wracaj do Pokebola. Twoje miejsce zajmie Jigglypuff. Witam wszystkich. Nazywam się Jigglypuff. Wow, nie na darmo wydostałam się z Pokebola. Będę mogła zjeść ogromny tort, w dodatku zrobiony w kształcie mnie samej. O tak! Tylko mój tort będzie lepszy. W końcu ma moje kształty. Dobra, dość gadania. Przejdźmy do jedzenia tego niesamowitego ciasta. Wow, jaka ja jestem smaczna! Odlot. Całkowicie popieram. Też chcę jak najszybciej spróbować tego tortu. Rewelacyjny. Mogłabym go jeść całe życie. Niam, niam. Trzeba się pospieszyć. Ciasto musi zostać zjedzone tak szybko, jak to możliwe. O nie, Jigglypuff, błagam cię, pospiesz się. Albo zrób coś, żeby Squirtle zwolniła. To się da zrobić. Wszystko, co muszę zrobić, to po prostu zaśpiewać. Ojej, jestem taka śpiąca. To działa! Tylko sama nie mogę słuchać tej piosenki. Dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję. Brawo, brawo! Ash chyba też zasnął. To moja szansa, żeby się z niego troszkę ponabijać. A ja w końcu mogę dokończyć mój torcik w spokoju. Palce lizać. Hurra, brawo! Wygrałyśmy tę rundę. Nie rozumiem, jak to się stało. To niesprawiedliwe, to ta jej piosenka. Nie przejmuj się tym, po prostu odpocznij. Miaut wychodzi, by zająć twoje miejsce. Miau! Witam wszystkich. Jestem Miaut.
Wow! Ostatnim razem był tort, a teraz jest gigantyczna wata cukrowa. Super! Ale fajnie, że biorę udział w tym challenge'u. Będę mógł zajadać się pyszną watą cukrową. I można ją zjeść pazurkami. Są bardzo długie i mocne. Zaśpiewam ci specjalną piosenkę. Co? Nie słuchasz mnie? Znam tę sztuczkę. Nie ma mowy, żebym dał się uśpić twojej piosence. Kurczę, to będzie trudne. Trzeba będzie walczyć z nim uczciwie. Jakie dobre. No dalej, Jigglypuff, postaraj się. Pomogę ci. Myślę, że zwykły wskaźnik laserowy mi wystarczy. Wow, to przecież... Muszę szybko złapać to światełko. Ej, co ty robisz? To wbrew zasadom. Oddaj mi ten laser. To dopiero prędkość. No, tak lepiej. Miaut, spójrz. Próbują zabrać ci to światełko. Nie pozwolę im. Ja spadam. Pyszne. Co za brak szacunku. Teraz cała wata cukrowa jest zakurzona i brudna. Nie chcę jeść czegoś takiego, to niehigieniczne. A ja wszystko skończyłem. I dokładki też bym sobie nie odmówił. O, mam przecież zapasy na później. Wata cukrowa z uszu też jest pyszna. Hurra, mój miaut wygrał! Niestety, Jigglypuff, czas na odpoczynek. Miau. Beedrill zajmie twoje miejsce w pojedynku. Jestem gotowa do walki. Zastanawiam się, co jest w tych puszkach. Nie dowiemy się, jeśli ich nie spróbujemy. Musimy je szybko otworzyć. Jak mam to zrobić z moimi żądłami? Muszę zaryzykować. To będzie wymagało sporo wysiłku. To najbardziej absurdalny widok, jaki kiedykolwiek widziałem. Jak będziesz za dużo gadać, to cię urządlę. Aj, co ty wyprawiasz? Zaraz cię zjem i zapiję tym, co jest w puszce. Ojej, chyba przypadkowo oderwałem zawleczkę od puszki. Już po tobie, teraz zwycięstwo jest w mojej kieszeni. Tak myślisz? Nie zapominaj, że jestem posiadaczem najostrzejszych pazurów w okolicy. Udało się! Miau! Nadszedł czas, aby spróbować pyszności, którymi wypełniona jest ta puszeczka. Ja też znalazłam sposób na dostanie się do napoju. Wystarczy odciąć górne części tych puszek. Okazuje się, że to dużo łatwiejsze niż sobie wyobrażałam. A całość można wypić zwykłą słomką. Ależ jestem sprytna. Skończyłem. Ja też. Zrobiliśmy to jednocześnie. Super! Super? Co tu się dzieje? To pojedynek. Kto wygrał? Najwyraźniej przyjaźń. Rzeczywiście.
Subskrybuj Multido, aby nie przegapić równie zabawnych challenge'y. Dalej będzie jeszcze ciekawiej, więc zostań z nami.